Elo, witam was wszystkich serdecznie bardzo, z tej strony Chucken wraz z Maxem, dabujemy, kurde. W końcu mam V R-a, Max mnie namówił, ten oto pan, który tutaj stoi teraz przede mną. Nie w realnym świecie, tylko w tym świecie, który tutaj jest u mnie.
Który? Gdzie?
E, nam namówił mnie na kupno tegoże
Kto?
Press the start button on the scoreboard to play.
sprzętu, przez to mnie teraz portfel boli i muszę e, no, oszczędzić na kupowaniu obiadów. Czyli nie mogę jeść obiadów przez pewien czas, bo mi brakło pieniążków.
Oj tam, oj tam, ale masz V R-a, no!
<laughs> No mam V R-a, also jak youtuberzy nie mamy nóg.
No. No. Bum. Dobrze. Zanim...
Mówię, że nie mamy nóg, a ty nie panikujesz.
Zanim... <laughs> Zanim zaczniemy, wejdź jeszcze sobie w menu na szybko.
No.
Swoje. Wejdź sobie w opcje i w Experience, w Personal Space ustaw sobie na small.
Experience, personal space.
Small. Good. <laughs> Jak klikasz.
No.
I teraz jest, o, widzisz, możemy blisko siebie podchodzić.
Jezu, jak jesteś... Ej, odejdź ode mnie! <laughs> Weź.
No i co? No i co? No i co?
Wiesz, wiesz jak to wygląda? Popatrz. No, podejdę do ciebie w ten sposób.
<laughs> Wiesz, co jest najgorsze? Że twoja postać mia- ma przed chwileczką usta takie jak do, do
No.
Press the start
<laughs>
pocałunku.
button on the scoreboard to play.
Twoja też przed chwilą.
<laughs> Dobrze, gramy sobie dzisiaj w tryb, w którym jeszcze nie graliśmy. Będzie to, nie wiem jak to nazwać, taki tenis, ale z bramkami? Paddleball w każdym razie.
Aż już czekaj. Muszę wytrzeć sobie ręce realne, bo mi się spociły. Mm.
Jeszcze nie zaczął, już się poci. <laughs>
No już się pocę, bo ustawiliśmy od godziny tego V R-a.
No. Cicho. <laughs> Dobra.
Ej, Max, moja ręka się zepsuła.
Moja też, zobacz.
Ja tak nie robię, bo ja się boję, że w coś uderzę tutaj w realu.
<laughs> Dobra, możemy zrobić start.
Ech.
I zasady są proste, po prostu musimy grać, grać w tenisa i trafić w bramkę przeciwnika, tak żeby on nie odbił.
Game starts in ten seconds.
Proste, proste, dziękuję bardzo.
O mój Boże. Fajne jest to, że w moich słuchawkach nie ma przebicia jak u Rockiego to było.
Game on!
No dobra, uwaga!
O, to muszę odbijać.
Cześć!
Dobra, cześć, piłkę masz u siebie.
Wiem. Gotowy?
Gotowy.
<laughs>
<laughs> Ech. Ech.
Goal!
Co?
Jeee! Gol!
E.
Dawaj!
Ech.
O Jezu! Y.
Ech.
Goal!
No halo.
Jeee! <laughs> Jak?
Jakie to głupie, no. Dawaj, mnie tą piłkę.
A! O Jezu, gdzie? Gdzie? Nie!
Goal!
O kurde!
Gotcha, boy.
Dobra.
Gotcha.
Gotowy? Patrz.
Mhm.
<laughs> I gol, patrz, będzie gol.
Uff.
Puh! Zwolnione tempo.
Eh.
BUM!
Eh.
O Jezu! BUM!
<laughs> Eh.
O nie! O nie!
Eh.
Goal!
Nie!
Między nogami? Halo, kto cię tak nauczył grać?
Ej! Przecież nie ma, przecież nie masz nóg!
<laughs> O Jezu!
Ej.
E!
<laughs>
Yes!
Jaki rykoszet!
Nie wiem, do ilu się gra.
Do ilu gramy?
Nie wiem. E!
Ej.
Goal! Game over.
Yes!
O, już?
Yes!
Wygrałeś?
You win.
Yes! Yes! <laughs> You win! Ale jest...
Patrzcie na, na tego...
No, no powiedz to.
Uuu, dostałem
No. Co dostałeś? Otwórz, otwórz prezent. Co dostałeś? Co dostałeś? Co masz? Co masz?
pięćdziesiąt tokenów. Wsadzę jeszcze tam rękę.
Jo! <laughs>
O, jeszcze?
Ile tych to tokenów będziesz? dziesięć, wow.
Nom, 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 nom.
<laughs> Moje. Jeszcze...
Ready to start.
To na ile ty będziesz dostawał?
Jeszcze! Czekaj, to jest przesyłka od mojego dealera. Uuu.
Co to? Co to jest? Co dostałeś?
Nie wiem, nie wiem co dostałem. Add to your backpack.
What? Dostałeś strój.
Coś jeszcze? Już nic? Dobra, no to Max.
Może jakiś strój dostałeś. Dobra, następna gra.
Może.
Postaraj się tym razem.
No spróbuję.
Sztort.
Nic nie robiłem.
Ja widziałem twój cień.
<laughs> Nie widziałeś nic?
<laughs>
Game on.
Szkoda.
Co to ma być?
Nie pytaj. Dobra.
O.
Teraz dam, teraz dam ci fory.
Kolejna gra.
Uwaga. <laughs> Nie mogę z tego. No. <laughs> Jak patrzy na tą kulkę. Nie! O Jezu.
<laughs> Trafiłem chyba w kwiatka, którego mam na parapecie.
A! I don't know. O, pum. Ach.
Ej.
Pup.
Ciężko czasami wyczuć, jak, jakiej długości jest ta lotka, którą <laughs> mamy.
Ta. O nie! Lotka. E.
Lotka, no.
Rakieta.
No!
Goal!
Jaki gość!
Przecież...
Jaki... <laughs> Najwolniejsza piłka na świecie.
Ej.
Ale co jest najlepsze, mogę podejść do ciebie tutaj. Oh shit. No!
Goal!
Przegrałeś, przegrałeś. Hehe. Wiesz, że możesz ją wyszczelić. Co za, co za tym? Dobra, dawaj, dawaj ją, dawaj ją.
Goal!
Nie. Fuck you.
No, no, no. Ojej. A, a!
Ej. Co? Gdzie? What? Przed moimi oczami.
No dawaj, no. Usiadł, usiadł, usiadł. Okej. Już wolniej się nie, wolniej się nie dało, sorry.
No.
O Jezu, nie!
Goal!
Nice. Chucken score. Aż mi się dywanik posunął. E. Czekaj, poprawiam dywanik.
Dawaj.
Dobra, gotowy.
Jaki...
Goal!
No!
Yes! Dub! O fuck! Ło! <laughs> Ej, dobre.
<laughs>
Ua!
No, nie, nie
Goal!
Yes!
drozgami znowu!
Match point!
E, oj, coś chwyciłem.
Ua!
Chyba, czekaj.
Goal!
Co zrobiłeś?
Game over.
E, przesunąłem się na trochę na lewo, fuck.
You win.
You win. Yes.
Okej.
Jestem najlepsiejszy.
Bo chwyciłem przez, przez przypadek, jak ma, przechyliłem się, machnąłem i trąciłem mikrofon. Czekaj, poprawię ten mikrofon, który tutaj jest.
O! Jest dziesięć tokenów. Wow, jestem bogaty. Wow.
Żebym go nie trafił.
Co masz?
Następnym razem.
dwadzieścia.
dwadzieścia tokenów.
Czemu ty dostajesz więcej tokenów? To nie fair. A ja? pięćdziesiąt! Jest, dobrze.
Ej.
Ready to
pięćdziesiąt tokenów.
Ustawiam dywanik.
start.
Widzę, jak się wiglujesz. Uuu!
Czekaj.
Uuu! Jaki prezent! To będzie coś dobrego.
Będę musiał przyczepić ten dywanik do podłogi.
Yes! Yes! Zobacz. Zobacz, co ja mam.
<laughs> Co za Max?
Haha! Jestem tenisistą!
O, dałem ci lajka. Cześć. Masz lajka.
Poczekaj, wystaw rękę do mnie.
Co ja zrobiłem? A, cheer player. E, good sport, helpful, good sport.
<laughs> Wystaw rękę do mnie.
Jesteś kreatywny. Masz cheera ode mnie.
Jej.
Musisz przytrzymać na mnie i e, trigger.
Ja wiem, ale patrz, poczekaj. Daj, daj, daj rękę. No i, i zaciśnij. Zaciśnij. No, czekaj. Teraz, no, zaciśnij na trzy, cztery, trzy, cztery.
<laughs> O, lol.
Jest!
Friends.
Jesteśmy friendsami.
O, cześć.
I tak, i tak byliśmy friendsami, ale dobra.
Nice.
Press the start button on the scoreboard to
No dobra!
Byliśmy?
play.
Jeszcze jedna gra.
A to nie jest tylko y, kariera youtuberska, my tak kurczę, nie wiem.
No dobra, jesteśmy tylko kolegami z YouTube'a, no sam tego chciałeś.
A.
Proszę cię bardzo.
Ale łapy będą mi się pocić, jak będę grał w tą grę, którą mam zamiar zagrać.
<laughs> Nie tylko głowa będzie ci się pocić.
Znaczy ręce już mi się pocą i to ostro.
Game on.
Dupa ze strachu też będzie ci się pocić, zobaczysz.
One.
Ja będę zmieniał spodnie.
Będziesz zmieniał spodnie. O Jezu, czemu ja stoję tak krzywo? Ej, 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 jeszcze nie byłem gotowy, chamie! <laughs> No dawaj, trafisz. O, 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 super!
Goal!
Nie w tą stronę poszedłem. Wow. Dobra, dobra. Czekaj. Kurde, chciałem ci pod nogi dać. E. Nie.
No, co, odbiłem?
E, jakimś cudem. O no. Ej, nie mam dźwięków piłki. A! No, no dobra. Łup, pup. E, pup.
Pup.
Goal!
Co za Max?
Uuuu! Jaki...
Ja, ja ci dam.
<laughs> O nie! O matko! A! <laughs> Nie!
Goal!
Nie tak mocno, chamie ty!
Y.
O nie! O ma... <laughs> Nie!
Goal!
Jest!
Keka z twojego... O nie!
Nie rób tak mocno, nie rób!
Y.
Nie rób tak mocno, błagam!
Y.
O, super. <laughs> Nie trafisz, będzie za nisko, patrz. Będzie za nisko. O Jezu, nie!
Y. Y.
No co tak mocno?
Y.
Eee!
Y.
Goal!
Yeah!
Znowu Max wygrywa, no ale już koniec?
Match point.
A, match point.
Uj, ej!
Goal!
Mam cię.
Teraz patrz na to, patrz na to zagranie, patrz. Odbij to, cwaniaku. Patrz, odbił. To odbij to, cwaniaku.
O!
<laughs> Nie!
Walnąłem w biurko.
Goal!
Kuźwen!
Ale walnąłem w biurko przez przypadek, bo się schyliłem i tutaj jak już sięgam.
Ty, bo...
Jak się tak schylę do przodu i to już kładę kontrolę na biurku.
<laughs> Nice.
Więc muszę stać prosto.
Oj tak. A! Ej, bo jest cztery trzy dla mnie tylko. No! No, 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 gol!
Goal! Game over.
Fuck you! Rewanż ostatni.
You win.
You win. Chyba jestem dobry.
Czekaj, łapy se wytrę, bo mi się spociły.
O, znowu prezent dostaliśmy. Jak? Ale zarabiamy. Normalnie jak tenisiści na świecie najlepsi.
Next game in ten seconds? Co?
Spokojnie.
dwadzieścia tokenów.
Uhuhu. Noiż.
Ja w ogóle wiem, czemu y, T T
Czy cze?
Ready to start.
y, mamy, mamy takie wielkie okręgi na kontrolerach, żeby V R łatwo mógł je wykrywać.
Okręgi. Okręgi na kontrolerach.
No przecież Oculus ma to takie malutkie pod sobą, a nie takie wielgaśne tutaj, jak my tu mamy, o.
A to nie. A to nie, a to nie wiem.
Czy stoję prosto do kamery? Stoję prosto.
Stoisz zarąbiście prosto. Dobra. Gotowy na rewanż? Dawaj.
A no.
Pup. Mm, mm, mm.
Wejdę w to!
<laughs> Dobra, ja...
O, ale straciłem równowagę, gdy to się ten pojawiło.
Ja sobie, ja sobie pooglądam na publiczności.
Game on.
<laughs> Cześć.
Eh, cześć.
Nie mogę.
One.
No dobra.
Serwuję. Bup. Bup. Bup.
O Jezus Mario!
<laughs>
<laughs> Nie!
Nie, co?
No już wolniej się nie dało, Chucken. Naprawdę. O Jezus. E. No przestań tak mocno zagrywać! Przestań! E. Ja ci tak ładnie, lekko, a ty mi... E. <laughs>
Mm.
E. O, ale idealnie! Patrz, odbił!
Mm.
Pup.
I.
Wow.
Goal!
Mam cię. Teabagging, Max, teabagging.
Ty...
<laughs> O, przysiady raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
<laughs> Jak to... Teraz sobie wyobraź, jak to wygląda na kamerze.
Wiem.
<laughs>
No, pewnie komicznie. Ludzie się teraz pewnie śmieją.
Ależ skąd? U, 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 u.
No co? Ej, nie!
<laughs> Jak się wybronił! Jak się wybronił, ham!
Halo, nie ma tak.
Ta panika była najlepsza. Ojej, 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 ojej. O.
Nie!
Goal!
Ja! O Jezus Maria! Oszalałeś? Uspokój się!
Tak.
O, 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 o. <laughs> No możesz podejść, dawaj. No podejdź. No podejdź. <laughs> Jezu, nie!
Goal!
No. Straciłem równowagę tak chodząc.
No.
What the hell? Się traci łatwo równowagę, jak się stoi na nogach.
Jak się nie jest przyzwyczajonym, to tak.
No, no.
Patrz teraz. Patrz, co ja ci zrobię.
No.
O, ty odbiłeś. Wow, dobry jesteś. Pum!
Pum.
Pum!
Pum.
Musimy jak tenisiści.
Yy. Yy. Yy.
Goal!
Nie. A można drugą ręką odbijać?
Jej! Eee, można. E, złap... What?
Można!
E, aha, okej.
Lol.
Nice. Wow.
Czekaj, stanę prosto do kamery.
Uważaj!
Dziwnie, <laughs> musiało to dziwnie wyglądać na kamerze.
<laughs> Jak technik?
Wiesz, ja tak kontroler między
Nie!
Goal!
nogi.
Kurde!
Kontroler między nogi i... E.
<laughs> Patrz.
Zobaczysz to na nagraniu, to będzie komiczne.
Poink, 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 poink.
I...
Goal!
Yes!
Co się stało?
Wygrałem. Znaczy jeszcze nie, ale zaraz wygram. Okej. Uuu, pup. Nie ma szans! Nie ma szans!
Mm.
O Jezus!
Mm.
Nie!
Y.
O.
Kurde, łatwo mogę stracić równowagę tak chodząc. Nie!
Goal!
Czemu ja zrobiłem taką dziurę?
Yeah!
Normalnie tak.
You win.
Dab, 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 dab.
Co, co z tymi, kurde, what?
Ale jestem najlepsiejszy.
Ty jesteś naj, najlepszejszy? Chodź tu.
Jestem tak. Poczekaj. Ja, ja, ja zaraz sobie... Poczekaj, już zaraz poczekaj, poczekaj. Gdzie tu jest?
Masz plaskacza ode mnie.
Teraz kuźwa biorę to. Uzę. No, o, nie mogę.
Ready to start.
O.
Ostatnia rozgrywka.
Teraz będziesz kuźwa. Zrobię ci zdjęcie. Bum! Mam twoje zdjęcie. Chcesz?
Da, daj mi, daj mnie to.
A nie, to ja sobie sam zrobiłem. To jestem ja?
Ech, tak, to jesteś ty.
To jestem ja. Ja chcę tobie zrobić zdjęcie. O.
Patrz.
Czekaj, chodź, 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 chodź. Weź to, weź to, weź to. Won. Chodź, zrób, chodź. Czekaj, o, e, no, what, what? Nie, to w tą...
No, tak długo stać nie mogę, bo kontrolery mi się linują.
Uwaga! Uśmiech!
Eee.
<laughs> Proszę.
Ech, dobra, ostatnia runda, bo moje czoło się już nieźle poci, poci w tym wiarze.
Dobra. Ostatnia runda. Ja nie chcę tego aparatu już, dziękuję bardzo. I, dobra, ostatni mecz. Czy Chucken wygra chociaż jeden? <laughs>
Proszę cię.
Ojej! Jaki smutny się zrobił! Nie! O, jak mi przykro teraz jest,
Mm, mm.
Game on.
ojej. Centralnie smutny się zrobiłeś.
Kurde. Hmm.
One.
O.
Hmm.
Ej, nie, czekaj, stop, stop, stop! Ja chcę w tej ręce. O. Eee, pup. <laughs> Te, te emocje!
Czekaj, poprawię się.
Jak na grzybobraniu! Te emocje! Te pościgi, te wybuchy!
Nie!
<laughs>
Boję się, że tutaj w coś łupnę.
Uważaj, bo za tobą masz kulkę. Pup.
Odwróciłem się! Nie!
No co ja ci poradzę, no?
No halo.
Musiałem odbić swoją kulkę!
I.
Goal.
Really?
Co ci się dzieje? E? Jak chamsko!
O, wyczułem kwiatka kontrolerem.
Uuu, to masz strasznie mało miejsca tam.
No, niestety, muszę później zainwestować w mniejszą sofę.
Chodzia! Chodzia!
Goal.
Jo!
trzy do zera, no max, no.
Dobra, dam ci, dam ci fory, dobra.
I.
<laughs>
<laughs>
O, nie mogę tam wejść! O! No, no, no.
Mm.
<laughs> Jak od niechcenia. A, mo a mogę w ten sposób odbić? Czekaj. O, wow! Really? Na <laughs> A czekaj. <laughs> Rączką mogę odbijać.
E.
Uważaj, bo stracisz bramkę zaraz. O Jezu, nie!
E.
Goal.
Fuck.
Fory miałem ci dać, a...
Chciałem zaatakować.
Chamie ty!
Stoję dobrze.
cztery zero, dawaj.
Goal!
O, ej, już odbiłem!
Też tak miałem czasami.
Ale gunwo. Ech.
Y.
Ech.
Y.
Ech. Będzie gol.
Y.
Nie. A! What?
Y.
Patrz, patrz, Pedra, pa. Pop! Ha! Yes!
Pup.
Kontrolerem między nogami zrobiłem.
Tak samo.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Bum! Ale fizycznie tak robię.
A.
<laughs> O!
Nie!
Jo!
<laughs> Fuck off.
Teraz wysoko, nie odbijesz tego, patrz. Patrz, odbił. E. Yes. Oh no, oh no, oh no.
Goal!
Fuck!
Uje, przynajmniej nie mam, nie mam zera. Taniec zwycięstwa.
Leć, moja piłko! Zabij go.
Widziałeś, jak to odbiłem?
Ta.
Y, y.
Aaaa! Nie! Nie!
Goal!
Oszust!
Gotcha!
Oszustem!
Gotcha!
Goal!
Fuck. O, o.
Match point, Max.
Dobra, koniec zabawy.
Goal!
<laughs>
Game over.
Fuck you.
Jej!
You win.
Fuck you.
E, e, you win. Jestem najlepszym tenisistą. Nie, ty pokazujesz mi całą dłoń w tym momencie.
Fuck you. <laughs> No wiem.
Gdzie ty jesteś? Fuck you. Fuck you.
Fuck you.
Czemu ty dostajesz takie fajne prezenty? Ubierz, ubierz to.
Uuu.
Chwyć do ręki i ubierz. <laughs> Jaki gość.
Max.
To był dab? Coś, coś ci nie wyszło chyba.
Tak. Teraz?
Ready to start.
E, o. No dobra. To był, moi drodzy, paddleball, czyli taki tenis połączony z, ze squashem.
Ach.
O, squash, to może, może być squash.
No, można by tak powiedzieć. Ja się spociłem, że... Huh, jestem...
Także Chuckenku, gratuluję pierwszego V R-a wspólnego. Gratuluję. Bardzo ładnie. No, daj, daj rękę, no daj rękę.
<laughs> No, no, dzięki, dzięki.
Bardzo ładnie, tak. <laughs> Dobra. Także co? To by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku z Rec Rooma.
Chcemy na wprost ciebie. O, tak będzie lepiej.
Proponuję w następnym odcinku spróbować swoich sił w duo na Battle Royale. Co wy na to? Dawajcie znać w komentarzach.
Ja bym chciał questa i w ogóle dziwnie cię zgliczowało, tak... Dajcie yy, znać w komentarzach. Takie trr, dajcie. Takie ucięło ci tak głos dziwnie.
Nie wiem dlaczego. Dobra. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa!
Elo, cześć.